Siema, otwieramy ogólnie drugie okienko. Z tymi czekoladkami będę otwierać ogólnie. Coś ciężko otwiera tego. O, tu łatwo poszło. Otwarłam. Uuu, coś tu jest. Jest to rozświetlacz w płynie, tak się prezentuje. Jak tak patrzę, to w ogóle się nie świeci, wygląda jak bronzer, ale to jest rozświetlacz. Tak się prezentuje. Ok, i otwieramy jeszcze ten kalendarz z psami. Okay, co to jest? Mamy jakieś takie... Cóż to jest? Takie coś. To są chyba takie suszone jakieś rzeczy. Jest to tu cztery. Takie. I to wszystko na dzisiaj. Z czekoladkami dzisiaj nie otwieram, bo już mam zęby, ale otworzę po południu. Bye!